Dzień dobry. Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z zestawem do morsowania. Ostatnio był film, który się cieszy popularnością. Biały niedźwiedź zawitał do Chrzanowa. To teraz chcę Wam zaprezentować i przedstawić jeszcze niewypróbowany zestaw do morsowania. Zestaw pochodzi z moich zasobów własnych. Nie jest reklamą, nie jest recenzją, nie jest sponsoringiem. To jest mój zasób własny. Zakupiłem go na portalu O L X, bo tam wychodził po prostu relatywnie odpowiednio cena do jakości. To jest nasz polski produkt, nie chiński, dlatego go zakupiłem, żeby wspierać rodzimych wytwórców polskich, Polaków, po prostu nas. Oto jest zestaw, o którym mówiłem. Do zestawu wchodzą rękawiczki, lewa, prawa. One są tu na zameczek. Ja mam małe dłonie, dlatego jestem szczęśliwy, że trafiłem na takie, które są odpowiednie. Te rękawiczki są neoprenowe. Je można używać też na rowerze w chłodne dni. Także są wielofunkcyjne. Teraz przejdę do prawej. Tak. Tak się prezentują. Przód, tył. Bardzo są fajne, takie elastyczne. Ręce bardzo miło w nich sobie siedzą. Bardzo, bardzo, bardzo pozytywne odczucia. Do tego jest czapeczka unisex, czyli i dla kobiet, i dla, dla mężczyzn. Rozmiar jest praktycznie rzecz biorąc na każdą głowę.
Fajnie się trzyma. Proszę bardzo. Teraz jestem w tej czapeczce. Ładnie zakrywa głowę, uszy, przykrywa głowę, zakrywa uszy. Jest ok. Teraz przejdę do prezentacji buty, butów. One są na gumie, porządnie wykonane, z dobrego materiału. Od góry jest neopren. Ja szukałem właśnie takich, które są na rzepa. Tu mają siateczkę do oddychania. One są do morsowania, do żaglówki, na kajak, do pływania. Tam, gdzie są jakieś ostre krawędzie, jeżowce, nie jeżowce, różne dziwne rzeczy. Po prostu no, sami nie dbacie o to u nas na naszych akwenach, żeby była czystość. I trzeba, no, trzeba mieć takie buty, żeby sobie krzywdę nie zrobić, nie skaleczyć sobie, bo później jest problem. Wy nie dbacie, inni nie dbają. Lar, larum robią z reguły ci, którzy nie dbają. Numeracja jest troszeczkę zawyżona. Ja wziąłem mniejszy rozmiar i tak jak jest tutaj zaznaczone, jest mniej więcej tutaj mam palce, ale do wody jak się wchodzi w cieple, to jak jest, będą ciepłe dni lato, to wiadomo, że noga e, no puchnie, jak się wchodzi do wody, rozszerza się, a w zimie się kurczy. Dlatego w zimie będę zakładał po prostu skarpetki dodatkowo. Bardzo chodziłem po mieszkaniu, bardzo, bardzo po prostu pozytywne odczucia, odpowiednie. Będę szukał miejscówki. Na razie rower mam niesprawny, muszę z nim zrobić. I tu kolejna rzecz. To są też zasób własny, rodzima produkcja, ręczna, to nie jest maszynowa. Ktoś bardzo ładnie robił. Nie pamiętam skąd one przywędrowały i od kogo. I po prostu te skarpetki będę zakładał i będę próbował. Obok mnie niedaleko jest rzeka z autostradą, bo ja blisko autostrady mieszkam. Ale efekt jest taki, że no tam bym się obawiał. Nie mam, nie mam takiego, e, jak to się nazywa, takiego probierza czystości wody. Co tam jest i jak, bo się rozglądałem, ale za drogie to jest. I prawdopodobnie będę chodził na zalew Chechło. Tam jest zrobiony taki niby basen, takie coś. I tam widziałem że morsują morsy. Także będę tam chodził. Przed zimą i w zimie też. Będę próbował. Nie wiem kiedy zacznę, ale zacznę, żeby po prostu odzyskać siły witalne i zdrowie. Będę próbował wprowadzić techniki Wim Hofa, te, które są po prostu na wideo, może książkę zakupię, która nie jest tania, i technika tybetańskich mnichów, Tumo. Ja praktykowałem też hatha jogę, to będę wykorzystywał hatha jogę, wcześniej praktykowałem tai chi, z tai chi też będę po prostu elementy odpowiednio ćwiczenia tak kompilował, żeby być do wody przygotowanym i jak wyjdę z wody, żeby też szybciutko przebrać się i zjeść jakiś ciepły posiłek. Zawsze coś ciepłego trzeba mieć i trzeba mieć czekoladę yy, gorzką i asystę. Ja tam, jeżeli będą ludzie, no to myślę, że jak, jakby coś trzeba było, było jakąś pomoc, to myślę, że otrzymam. Jeżeli nie, to, to nie, bo to różnie teraz w tym świecie bywa. Ale będę próbował, bo chłodzenie daje możliwość zniwelowania praktycznie do zera e, po prostu stanu zapalnego ukrytego. Bo stan zapalny ukryty, on wybija wtedy, nasz organizm ma taki bezpiecznik, że jak przekracza to, co sobie organizm nasz nie może poradzić, to wtedy chorujemy. Ale sygnały są wcześniej. O tym, że się coś dzieje, tylko my je lekceważymy, pomijamy, nie zauważamy, nie dociera, nie docierają sygnały do nas, my ich nie odbieramy. Także to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję. Zostaw suba, daj łapkę, wciśnij dzwoneczek. Do widzenia, do usłyszenia, cześć.